Witajcie ciekawscy! Początkiem lipca na Netflixie pojawił się dokument, który z miejsca wstrząsnął opinią publiczną. Ludzie, którzy zdecydowali się obejrzeć produkcję na temat historii kryminalnej sprzed dekad, teraz piszą komentarze w mediach społecznościowych o najbardziej przerażającym filmie od lat i ostrzegają innych przed jego oglądaniem. W akcję włączyły się również brytyjskie media, które alarmują, cytujemy, jeśli dopiero zamierzasz go obejrzeć, zachowaj ostrożność. Dlaczego film o niewinnym tytule Dziewczyna ze zdjęcia budzi tak skrajne emocje? Czego dotyczy fabuła dokumentu i co wiemy o historii, czego nie powiedziała produkcja? Dowiecie się tego i więcej zostając z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień, by nie przegapić naszych kolejnych filmów. Wystarczyło kilka dni od premiery, by produkcja w reżyserii Sky Borgman znalazła się na ustach wszystkich. Dokument jest bardzo dobrze zrealizowany, ale widzowie, którzy zdecydowali się obejrzeć produkcję, piszą w swoich mediach społecznościowych, że ten film jest jedną z najbardziej przerażających rzeczy, jakie kiedykolwiek oglądali. Nie mogą o nim zapomnieć, a przedstawione wydarzenia są tak niewiarygodne, że aż frapujące i niepokojące. W podobnym tonie wypowiadają się brytyjskie media, które ostrzegają przed oglądaniem dokumentu, pisząc, że jego treści mogą spowodować reakcje, których niektórzy widzowie chcieliby uniknąć: stany lękowe, przerażenie, ataki paniki. Zatem o czym opowiada ten film? Historia jest trochę skomplikowana. Zgodnie z jego opisem znaleziona przy drodze umierająca kobieta zostawia syna, mężczyznę podającego się za jej męża i tajemnicę, która okazuje się koszmarem. Kobieta, którą zidentyfikowano jako Suzanne Sevakis, w rzeczywistości nigdy nie dowiedziała się, jak brzmiało jej prawdziwe nazwisko. Była znana pod takimi danymi jak Tonya Hughes, Sharon Marshall i Linda Williams. Ale jaki ma to związek z mordercą poszukiwanym przez władze federalne? Zacznijmy od początku. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku na poboczu drogi znalezione zostaje ciało kobiety. Wydaje się, że ktoś spowodował wypadek i uciekł z miejsca zdarzenia. Kobieta zostaje przewieziona do szpitala, lecz jej obrażenia zdradzają, że doświadczała regularnej przemocy. Na miejsce niedługo potem dociera także jej znacznie starszy mąż, przedstawiający się jako Clarence. Pięć dni później dwudziestolatka umiera, zostawiając po sobie syna Michaela, który wkrótce potem zostaje uprowadzony. Film dokumentalny Dziewczyna ze zdjęcia pokazuje śledztwo dotyczące życia Suzanne, jej śmierci oraz porwania Michaela przez rzekomego Clarence'a. Dowiadujemy się, że w trakcie poszukiwań chłopca F B I odkrywa, że prawdziwe nazwisko Clarence'a brzmi Franklin Floyd, a to prowadzi śledczych do odkrycia prawdziwej tożsamości kobiety. I właśnie sprawa Suzanne okazuje się dla widzów makabrycznie niewiarygodna i przerażająca zarazem, a dla niektórych wręcz chora. Film nie pokazuje chronologii zdarzeń, ale kolejno odkrywane przez policję tropy mężczyzny, który okazał się być oprawcą nieletnich, mordercą i porywaczem. Jeśli więc boicie się obejrzeć dokument albo po prostu nie chcecie go oglądać, ale bardzo ciekawi Was ta historia, to teraz ją Wam przedstawimy. Tylko uwaga, będą spoilery.
Choć w dokumencie mało się o tym mówi, Franklin Delano Floyd, zanim stał się oprawcą, przeżył na ziemi własne piekło. Był malutki, miał dwa lata, kiedy wraz z czworgiem rodzeństwa został oddany do domu dziecka. Ich matka nie była bowiem w stanie utrzymać rodziny, kiedy ojciec alkoholik w wieku dwudziestu dziewięciu lat zmarł na niewydolność nerek i wątroby. Floyd zeznał później, że dzieci z Georgia Baptist Children's Home znęcały się nad nim. Personel stosował wobec niego srogie kary, jak zanurzanie dłoni w gorącej wodzie, a w wieku sześciu lat został intymnie wykorzystany. Dorastając, Franklin często miewał kłopoty z prawem. Gdy miał piętnaście lat, opiekę nad nim częściowo przejęła starsza siostra, ale i ona szybko pozbyła się brata z domu. Franklin odnalazł swoją matkę, która pracowała jako kobieta lekkich obyczajów i przy jej pomocy sfałszował dokumenty, by zaciągnąć się do armii. Gdy jednak tylko odkryto oszustwo, został z niej natychmiast wydalony. Nie mogąc ponownie odnaleźć matki, został włóczęgą. Miał szesnaście lat, gdy postrzelono go w brzuch podczas kradzieży broni w domu towarowym w Kalifornii. Życie uratowała mu szybka pomoc medyczna. Nastolatka odesłano do placówki młodzieżowej, a rok później aresztowano za złamanie zwolnienia warunkowego. Po pewnym czasie Floyd dostał pracę na lotnisku w Atlancie. Nie zszedł jednak z przestępczej drogi, było wręcz jeszcze gorzej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku uprowadził czterolatkę i wykorzystał ją intymnie. Skazano go za porwanie i molestowanie, groził mu wyrok od dziesięciu do dwudziestu lat więzienia. Uciekł, gdy przenoszono go do szpitala na badania psychiatryczne, przy okazji kradnąc sześć tysięcy dolarów z lokalnego banku. Znowu został schwytany i mimo kolejnej próby ucieczki osadzono go w więzieniu w Pensylwanii. Tam był nękany przez innych więźniów i, jak twierdził, nieustannie wykorzystywany intymnie, przez co nawet próbował odebrać sobie życie. Po kilku przeniesieniach wyszedł z więzienia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Tydzień po opuszczeniu placówki dopuścił się kolejnej napaści. Z aresztu wyszedł, gdy przyjaciel wpłacił za niego kaucję. Nie stawił się jednak na rozprawę i tak zaczęło się jego życie zbiega. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zmienił nazwisko na Brandon Williams. W Karolinie Północnej poznał Sandrę Brandenburg, matkę czwórki dzieci, i namówił, by za niego wyszła. Kiedy kobietę skazano na trzydzieści dni więzienia za fałszowanie czeków, Floyd zajął się jej maluchami. Po wyjściu Sandra zastała pusty dom. Dwie córki odnalazła przebywające pod opieką lokalnej grupy pomocy społecznej, ale najmłodszy syn Filip oraz najstarsza córka Suzanne zniknęli bez śladu. Chłopca odnaleziono dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Adoptowała go pewna para, a jego tożsamość potwierdziły badania D N A. Suzanne nie miała tyle szczęścia. Ją czekał makabryczny, okrutny los. Początkowo Floyd wychowywał ją jako swoją córkę, lecz od czwartego roku życia dziewczynki wykorzystywał intymnie. Suzanne skończyła liceum i zdobyła nawet stypendium do koledżu.
Wiele lat później na zdjęcie dziewczyny w telewizji reaguje koleżanka z dzieciństwa, Jennifer Fisher, która opowiada policji, że nazywała się Sharon Marshall, a jej ojciec był dziwny. Kupował jej seksowną bieliznę, którą kazał nosić i zabraniał rozmów przez telefon. Ona mu gotowała i była we wszystkim posłuszna, bo mówiła, że musi się nim opiekować. A kiedy mężczyzna wykorzystał jej przyjaciółkę, gdy ta po raz pierwszy została u nich nocować, powiedziała, że, cytujemy, tatuś już taki jest. Sprawy nie zgłoszono jednak na policję. Suzanne marzyła, by zostać inżynierem astronautyki, lecz Franklin nie zgodził się na jej dalszą edukację. W dodatku dziewczyna zaszła w ciążę, więc Floyd zdecydował o przeprowadzce i oddaniu dziecka do adopcji. Przenieśli się na Florydę, gdzie dziewczyna zmuszana była do pracy jako tancerka erotyczna i kobieta lekkich obyczajów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym Suzanne ponownie urodziła chłopca nazwanego Michael Gregory Hughes. Dokumenty sądowe sugerują, że ojcem dziecka mógł być Gregory Hicks, z którym dziewczyna spotykała się, gdy mieszkała w Phoenix. Ponoć Floyd po jej śmierci zadzwonił do Hicksa z pytaniem, czy chce wychowywać syna, lecz mimo że ten się zgodził, oprawca nigdy więcej się nie odezwał. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Nowym Orleanie Floyd ponownie zmienił ich nazwiska i tym razem poślubił wychowankę. Byli Tonią oraz Clarencem Hughes. Para wielokrotnie się przeprowadzała. W pewnym momencie Suzanne potajemnie związała się z Kevinem Brownem i próbowała z nim uciec, zabierając ze sobą synka Michaela. Ale niedługo później ranną kobietę leżącą na poboczu wśród porozrzucanych artykułów spożywczych znaleźli przechodnie. Suzanne zmarła w szpitalu. Uznano, że potrącił ją samochód i nie przywiązano szczególnej uwagi, że na jej ciele widać było ślady wieloletniej przemocy. Skupiono się jednak na jej synku Michaelu. Odkryto, że nie był biologicznym dzieckiem Floyda i tak naprawdę do dziś nie wiadomo na pewno, kto nim był. Chłopca oddano do rodziny zastępczej, a Franklin rozpoczął walkę o opiekę nad nim. Nowi opiekunowie Michaela twierdzili, że maluch bał się przyszywanego ojca, mówił o nim, cytujemy, zły człowiek, poza tym dopiero u nich zaczął robić postępy w swoim rozwoju. Floydowi odmówiono więc przyznania praw do dziecka. Ale to jeszcze nie koniec dramatu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku Franklin wziął na zakładnika dyrektora szkoły chłopca i z jego pomocą uprowadził Michaela. Chłopiec zniknął, a jego losy pozostawały nieznane przez kolejnych dwadzieścia lat. Dopiero w dwa tysiące piętnastym Floyd przyznał się, że tego samego dnia zabił Michaela. Powiedział, cytujemy, strzeliłem mu dwa razy w tył głowy, żeby szybko umarł. Policja nie odnalazła jednak szczątków w miejscu ich wskazania. Mówi się, że zwłoki mogły zjeść dzikie świnie. Pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku Floyd został złapany i aresztowany za porwanie. W dwa tysiące pierwszym skazano go na śmierć za zabójstwo Cheryl Ann Comesso, współpracowniczki Suzanne. Do morderstwa żony nigdy się nie przyznał i nigdy mu tego nie udowodniono. F B I, próbując poznać szczegóły kolejnych zbrodni, walczy o odraczanie egzekucji. I tak od aresztowania mężczyzny minęło już dwadzieścia osiem lat. Dziś siedemdziesięciodziewięcioletni Floyd wciąż przebywa w więzieniu na Florydzie, a daty jego likwidacji nie ustalono.
Jeszcze w dwa tysiące czwartym roku na rynku pojawiła się książka autorstwa dziennikarza śledczego Matta Birkbecka pod tytułem A Beautiful Child. O publikacji pisały serwisy internetowe poświęcone zaginięciom i rok później do pisarza zgłosiła się biologiczna córka Sharon, chcąca poznać tożsamość swojej matki. Okazało się, że Suzanne była trzykrotnie w ciąży i najmłodsze dziecko, tak jak pierwsze, oddała do adopcji. Po poznaniu tej historii, jak i oburzających faktów, rozgoryczeni ludzie, w tym widzowie wspomnianego dokumentu, wciąż zadają sobie pytanie, dlaczego nikt nie wezwał policji. Nie dowierzają, jak można nie było zauważyć niepokojących sytuacji. Czy odwracamy wzrok, by uniknąć odpowiedzialności, albo nie chcemy wierzyć, że ludzie są zdolni do takich rzeczy? Dlaczego matka Suzanne jej nie szukała? A wy, ciekawscy, co o tym wszystkim myślicie? Widzieliście film Dziewczyna ze zdjęcia lub będziecie go oglądać? Piszcie w komentarzach poniżej i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, by nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Do usłyszenia wkrótce, cześć!